Uroczystość świętego Ojca Franciszka, który odszedł do wieczności w roku 1226, rozpoczęła całą historię, która przez ponad 800 lat budowana przez braci mniejszych, znalazła również swój początek w naszym mieście w Bytomiu w roku 1258, kiedy założono tutejszy klasztor przez wieki franciszkanie z tego miejsca byli wyganiani, byli wyprowadzani, ale nieustannie do tego miejsca wracali i dopiero po 144 latach w 1954 roku na nowo franciszkanie wrócili do bytomia. Zatrzymuje mnie dzisiaj najbardziej temat Kościoła. Rzeczywiście to zdanie, Franciszku odbuduj mój Kościół, jakoś wisi nad tą chwilą, ale wisi w sposób dobry. To znaczy zaprasza nas do tego, żebyśmy tropem świętego Franciszka podjęli to wezwanie. Oby nam nigdy, i mówię nam w ogóle w Kościele, nigdy nie zabrakło hojności tej ewangelicznej kobiety, która potrafiła rozczaskać ten flakonik. Z drogocennym olejkiem i namaścić nim stopy Jezusa. Obyśmy nigdy nie dali się zatrzymać takiej judaszowej pokusie, po co to jest wszystko. Po co w to inwestować? Nie lepiej rozdać biednym. Ci, którzy tak mówią, najczęściej nie pomagają ani biednym, ani nie przyczyniają się do budowy kościołów czy do ich upięknienia. I to jest ten pierwszy wymiar, który który jest dzisiaj w naszej modlitwie, to pragnienie odbudowywania tego Kościoła, by, by był coraz piękniejszy. Ale oczywiście myślimy także o tym Kościele przez wielkie. Kościół dzisiaj potrzebuje odbudowy. Odbudowy, czyli powrotu do pierwszego zakochania. Także Kościół w Polsce. Odbuduj Kościół. bracia i siostry, róbmy to wszyscy, gdziekolwiek jesteśmy, jakiekolwiek jest nasze szczegółowe powołanie w Kościele, jakiekolwiek jest nasze miejsce, które teraz tu zajmujemy, z którejkolwiek strony tego ołtarza teraz stoimy albo siedzimy, ale róbmy to nie sami, róbmy to z tym, który jest fundamentem, fundamentem i Kościoła z kamienia i przede wszystkim tego Kościoła, który ten z kamienia tylko oznacza. Kościoła, którym jest on sam. Róbmy to razem, połączeni ze sobą, jak cegły w tych murach. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Tyś jest Panem moim, Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełni radości przy Tobie. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy. Nic mu nie zachwieje.